Cmentarz wojenny nr 29 Siepietnica-Bugaj jest cmentarzem zlokalizowanym w Siepietnicy, powiat jasielski, województwo podkarpackie, w przysiółku Bugaj. Zaprojektowany był przez wiedeńskiego architekta Johanna Jägera. Cmentarz ten został założony na miejscu grobów pierwotnych w zacisznym zakątku, na cyplu terenu, jaki tworzy meandrujący przez dolinę potok Olszynka. Cmentarz w Siepietnicy zajmuje niewielką powierzchnię. W 7 mogiłach zbiorowych pochowano 24 żołnierzy austro-węgierskich i 58 rosyjskich poległych w XIV i w XV roku. Jednak nie zachowały się elementy jego pierwotnego wyposażenia. Malownicze, ale niezbyt fortunne usytuowanie cmentarza w zakolu potoku spowodowało całkowite zniszczenie jego pierwotnego wyposażenia. W 1991 roku wykonano tymczasowe urządzenie w formie metalowego płotka na niewysokich słupkach, jednak otoczenie nim jedynie kilkumetrową przestrzeń wokół krzyża centralnego. W następnym roku wykonano nowe krzyże nagrobne o zróżnicowanej wielkości, które ustawiono wokół pomnika, robiło dziwne wrażenie. Dopiero w 2006 roku przeprowadzono kompleksowy remont cmentarza, przywracający mu pierwotny kształt. Odtworzono zniszczone elementy oraz zakonserwowano pomnik centralny, ozdobny krzyż drewniany przykryty daszkiem na betonowym cokole. Tablica inskrypcyjna znajduje się w języku niemieckim. W przetłumaczeniu na język polski brzmi następująco. Przystańcie, może między nami jest ten, kogo kochaliśmy. Niestety, podczas powodzi, jaka miała miejsce w czerwcu 2010 roku, cmentarz został ponownie zalany. Doszło do zniszczenia części wyposażenia i jeszcze w tym samym roku przeprowadzono prace naprawcze sfinansowane przez Radę Ochrony Walk i Męczeństwa. Obecnie sierpień 2020 rok. Cmentarz jest cmentarzem zaniedbanym. Trawa niewykoszona, nagrobki oraz krzyże nagrobne słabo widoczne.
Pierwotnie do cmentarza prowadził mostek, który mniej więcej znajdował się na wprost furtki wejściowej. Można było z tamtego widocznego brzegu przejść prosto na cmentarz. Do cmentarza prowadzi oryginalny betonowy drogowskaz, który znajduje się przy drodze głównej.